Od razu w mordę?
No.
<laughs> Załadujesz go ołowiem, nie? <laughs> Hello, motherfucker!
Coś to na tej zasadzie.
No. Ci moją lufę gnoju.
Mów do ręki.
A co mi się? Ktoś idzie.
O, coś chodzi. O, to się zdziwi.
Tak.
No, no, zaczęły gadać. Ktoś idzie.
Żeby to nie były bossy.
Ktoś tu idzie.
Dobra.
No, no, biegnie.
Otwiera drzwi.
Uciekł.
Zabiłem go!
No i dobra.
Ja pierdolę. <laughs> Ale słodkiusko.
Gracz.
No gracz, gracz.
<laughs> Wariaty. Ktoś jest na zewnątrz. Na zewnątrz jest gość.
Dobra.
Idzie od lewej. Poszedł za ciężarówkę.
Ta, od strony szyb tutaj mi przechodzi. Przez te szyby da się strzelać?
Czekaj, wchodzi.
Powinno.
Kurde, nie trafiłem go.
Trafiłem, nie żyje. A nie, żyje, żyje.
Raszuję.
No idzie od garaży, idzie od tego. A nie, nie pójdzie tam. Ale tam jest w każdym razie.
Od strony garaży, tak?
Poszedł na ten.
Leczy się chyba. Tak, leczy się.
To trzeba go wybiec.
Bierz go, bierzcie go, szybko.